Hej, tutaj TheMichaelSpray, to jest pierwszy odcinek z Battlefielda 4. Niedawno w sumie kupiłem tą grę, więc postanowiłem, że ją też przy okazji nagram. Ale w przyszłości chciałbym ją też nagrywać razem z moim kolegą, który właśnie też nagrywa Battlefielda. Tylko jeszcze bym musiał tutaj wszystko ogarnąć, więc jak na razie możliwe, że będę trochę lamił w tą grę. Oczywiście miałem ją na PS3, ale to wtedy była inna kontrola. Bumpery są, znaczy jest inna kontrola, jeżeli chodzi o strzelanie i tym podobne, więc... No ale z gry na gry idzie mi coraz lepiej, więc mam nadzieję, że tak się już utrzyma. No ale dobra. Widzę, że mamy przejęte gdzieś tak 3 punkty, a jeden chyba nam biorą albo bronimy. Ale najbliżej mnie jest C, no to pójdę na C. Ale to jest ogromna różnica, jeżeli chodzi o PS3, a PS4, bo wcześniej grałem na tym PS3 i szczerze gra już naprawdę ledwo co działała.
Zlokalizowałem czołg przeciwnika na północ od was.
Dobra, czyli oni przejmują C. Wejdę gdzieś tutaj od tyłu, może kogoś znajdę. O! Wow. Ale w sumie to mi się udało z tym helikopterem. Dobra, to ja sobie może trochę polatam. I przy okazji polecę na inne punkty. Tutaj chyba jest pusto raczej. Nikogo nie widać. Ups, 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 ups. Dobra, to ja może lepiej gdzieś wyląduję, a nie. Serio? Kurde. Coś mi nie wyszło. Będę musiał jeszcze popracować nad lataniem z helikopterami. Dobra, pójdę tutaj, tylko... Dobra.
Cel Golf został właśnie zneutralizowany.
Tutaj jest pusto. Dobra, wow, wow, wow. Coś tak właśnie wcześniej słyszałem, że ktoś do mnie strzela, ale myślałem, że on jest za mną, a nie akurat tutaj obok mnie. Dobra, widzę, że udało się nam przejąć punkt B. Teraz przydałoby się pójście na C.
Do wszystkich, cel Charlie został zneutralizowany.
Kurde, te tutoriale mi się dalej pojawiają. O, dobra, już tam nasi przejmują punkt, więc jest dobrze. Ciekawe, czy tam jest jakiś zwiadowca, bo widzę tutaj sygnalizator. Dobra, już go załatwił.
Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Dobra, punkt C już jest.
Straciliśmy cel Golf.
To ja tutaj wsiądę do jakiegoś pojazdu i pojadę do następnego punktu. Kurde, tylko że to auto już ledwo co zipie. Dobra, widzę, że już sytuacja się trochę uspokoiła. Pojadę tutaj na F, bo widzę, że chłopaki już tutaj walczą. O, tam po lewej chyba kogoś widziałem, albo mi się pewnie wydawało. A, kurde. Myślałem, że go zabiłem. Jednak nie. To ja pójdę tutaj i przy okazji wyjdę na punkt... A właśnie, tu jest też E. To ja mogę pójść na E. Kurde, prawie.
Uwaga, cel Echo zneutralizowany.
Wow. Dziwne, że go wcześniej tutaj nie zauważyłem.
Dobra, z tego co widziałem na mapie... O, tutaj jest, tutaj, tutaj. Załatwię go z noża. Pięknie. Tylko widzę, że tutaj się wbijają wrogowie na ten punkt. To ja może przez chwilkę jeszcze tutaj zostanę. Sytuacja zawsze może się odwrócić. Dobra, już tutaj naszego zabili. Tylko właśnie nie wiem, o której strony pójść, ale myślę, że chyba tutaj pójdę. O! Chciałem wziąć przy okazji z noża. Tam ktoś jest. O dobra, już jest załatwiony. Dobra, to ja wsiądę tam do pojazdu i pojadę na punkt G.
Do wszystkich cel Bravo został przejęty.
O kurde, czołg. Ktoś tutaj sobie strzelał z moździerza.
Wrogiego snajpera na
O kurde. <laughs> Widziałem ten czołg, ale nie myślałem, że on akurat tutaj pojedzie. <laughs> Zaskoczył mnie tak szczerze. Dobra. Widzę, że mamy na razie wszystko pod kontrolą. Tam chłopaki przyjmują G. O, to ja sobie wsiądę tutaj do... Ups, ups, ups. Do tego i jedziemy.
Cel zneutralizowany.
Może uda mi się go zestrzelić, chociaż w to wątpię. No dobra, nie będę się z tym bawił, bo tylko sobie będę tracił czas. O, przyjmują nam F.
Do wszystkich cel Golf został przejęty. Cel Foxtrot został utracony.
O, tu jest ktoś. Mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnej miny podłożonej chociaż. O kurde. Dobra, jeszcze tutaj szedł jakiś. Dobra, potrzebuję napraw.
Nie wiem, co ci strzeliło do łba. Wracaj tu natychmiast.
Mam nadzieję, że ten ziomek z tej rakietnicy mnie teraz nie zestrzeli. Dobra, tyle wystarczy.
Cel Echo został zneutralizowany. Ej, zawracaj! Już!
O, tutaj był.
Przejęliśmy kontrolę nad celem
O, jest tutaj helikopter, tylko czy on ma działka? Dobra, zostanę przy tym. Tam na dachu chyba ktoś jest z tego, co mi się wydaje. Się kurde boję, że on mi tutaj zrzuci te 4 czy coś w tym stylu. O!
Do wszystkich, cel Foxtrot został przejęty.
Dobra. Ja to może pojadę na wszelki wypadek. Może jest ich tam więcej. Dobra, nikogo nie widzę. O, tutaj chyba coś widziałem.
Wrogi snajper, snajper zachód od was, uwaga!
Dobra, tamten go chyba... No tak, zabił go, bo miałem asystę. Rzeczywiście.
Straciliśmy cel Echo. Cel Golf pod kontrolą.
Skąd on strzelał? O, dobra, tam ktoś jest.
Cel atakować!
Dobra. To w takim razie jadę na E. Tu jesteś przy okazji D, ale wolę pójść tutaj. O kurde. Dobra, to ja może pojadę od drugiej strony, żeby ten czołg mnie tutaj nie załatwił. Bo szczerze to nie mam z nim za bardzo szans.
Uwaga, cel Charlie zneutralizowany.
Dobra, to ja zostanę tutaj w tym miejscu.
Przejęliśmy cel Charlie.
Kurde, znowu ktoś strzela.
Cel Echo zneutralizowany.
Dobra, oni już go załatwili.
O, tam ktoś strzelał z mostu, no, z mostu. Kurde, niestety mój celownik nie chce go tutaj. Dobra, oni się nim zajmą.
Straciliśmy kontrolę nad celem Golf.
Serio? Myślałem, że go to potrąciło. Naprawię sobie tego pojazd. Jeszcze przeładuję i jedziemy. Nie, no super, dzięki ziomek. No co jest? A dobra, naprawiałem mu pojazd.
Cel Charlie utracony.
Dobra, to ja tutaj wysiądę. Ale było blisko. Dobra, w sumie mogłem go od razu z karabinu zabić. Au. Skąd to? Kurde, nie widzę skąd. A, dobra, dobra, dobra. Spieprzyłem to. O, to ja sobie wsiądę tutaj do tego helikoptera.
Atakujcie эту цель!
Dobra, cel przejęty. Wybaczcie, jeżeli był to taki mały przeskok czy coś takiego, ale mam limit nagrywania na 15 minut, niestety więcej nie można na PS4, więc musiałem akurat zakończyć nagrywanie i wznowić. A nie chciałem, żeby było jakichś innych problemów tutaj, więc zrobiłem to troszeczkę wcześniej. Kurde, mam straszny problem z wycelowaniem do kogoś, jeżeli jest daleko. Nie wiem czemu. Dobra, tego już załatwili. Będę musiał nad tym popracować. Chodźmy na A.
O, dobra, budynek się zawalił, akurat tak tam wszedłem. Taki troszeczkę pech. Akurat się już mecz kończy. Co ja mówię, gra. Dobra, to ja pójdę może... Dobra, pójdę na TA. Przy okazji zajmę B. Ale i tak już chyba nic za bardzo nie zdziałam, bo się kończy już gra. O! Ale miałem szczęście, Boże, abym to tak spieprzył masakrycznie. Na początku myślałem, że to jest jakiś zwiadowca czy coś, bo tak stał tam celował, już go chciałem wziąć z noża, a ten się akurat odwrócił. Tutaj mi się wydaje, że ktoś chyba jest na górze. Nie, dobra.
Cel Bravo zneutralizowany.
Mi się wcześniej ktoś na mapie pojawił, ale widocznie ktoś go załatwił. O, wygraliśmy! Nieźle. W ostatniej chwili można powiedzieć. No, super. W sumie nie szło mi aż tak źle. Zaraz zobaczę, ile mam zgonów w ogóle. Mam też nadzieję, że zbytnio nie przynudzałem, ale to w sumie mój pierwszy odcinek z Battlefielda, więc no. Dobra. Kurde, tak mało brakowało, że miał kolejny poziom. No, w sumie nie jest źle. 6 zgonów. Szczerze to się nawet z tego cieszę. No ale dobra. W takim razie ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Do następnego. Cześć.